Co?
No, włączyłem streama, no tak, no.
Nie. Nie włączyłeś, oszukujesz się.
Tam jest dużo Polaków.
Ej, czemu... <laughs> Ej, czemu Austria jest pokryta morzem?
Inna niż u nas.
Czemu?
<laughs> Nie wiem, pytam.
<laughs>
<laughs>
Ale kurwa... Ale nie podoba mi się to... Ty, to jest w ogóle coś nowego chyba, nas to nie było nigdy, nie?
No nie było.
No nie było.
No co nieważne, jednak podoba mi się różnorodność leveli.
<laughs> Kobe.
Spierdalaj! <laughs> Kurwa!
Kobe.
Jak zrobisz tak drugi raz, to zrobię zapis. Kurwa mać! Myślałem, że to on! Myślałem, że to Vivi otwiera!
Jezus! Kurwa.
No myślałem, że Vivi otwiera drzwi, a to ten kuta. No właśnie.
Jak?
Interesujące. Bo został.
<laughs> Interesujące. <laughs> No daj mi pustą broń, ty kurwo. Strzelę, strzelę.
Pustą bronią?
No.
Ale to jest...
<laughs>
Puszczaj.
<laughs>
Uderzyłem ci 4 razy i zadałem ci 12 damage'a, ty mnie uderzyłeś raz, zrobiliśmy na hita.
Dupa, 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 dupa.
<laughs> So I brought a property in Egypt. And what they do for you?
Dobra.
Give the property. Chill the fuck up, bro.
Musiałem zaparkować młotkiem, znaczy kurwa wózkiem.
Młotkiem. <laughs> Nic nie będzie nic. O, jest. Żartowałem.
Myślałem, że to zadziała w sumie.
<laughs> Sorry. Coś tu idzie.
No, coś tu chyba idzie.
To ja spierdalam.
Guys? Weź to drugie tam na półce niższej. Nie wiem, co zrobiłeś właśnie. Czy ja zrobiłem?
Masz.
Kurwa.
Kaczka jest! Chłopaki.
Co? Ale fajny podniosek.
Ej, no ty kurwa. Ty kliknij Q.
Kurwa. Serio? Ty, fajny.
<laughs>
Ej, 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 ej.
No to by kurwa co?
Następne robicie we dwójkę, bo ja muszę srać.
Nie.
Nie.
No ale muszę srać.
Dzięki. <laughs> Ty kurwa gnoju. O kurwa. Mały misklik.
Ej, bo...
Po stół.
Pierdol się. Kurwa. Ożyw mnie, kurwa.
Ty sobie żartujesz teraz?
Oho.
Jak ja mam cię wyciągnąć?
O nie.
A, jebać. Może żyje już. O, cześć.
A on?
Że on?
No on, no.
Że on? Tu?
Może...
Jak mam go wyciągnąć stąd?
A!
W sensie on tu utknął, nie? W sensie jak próbowałem, ale coś mi idzie.
Czekaj.
<laughs> Ej, bo Michał, bo...
Czekaj. O, siema. Żyjesz, żyjesz, mów kiedy umierasz. Umierasz? Umarłeś? Kurwa, chyba umarł.
<laughs> Świetna sytuacja. A, dobra. Już rozumiem.
Nara.
<laughs>
No i yo.
Ty, jak się w ogóle popatrz?
Co to?
No,
<laughs>
Tym razem nie. Wazę za 6000 rozjebałem. Nie wiedziałem, że ona się rozpierdala za jednym tym.
No kurwa. Jezus, kurwo zjebana. A mnie przestraszyłeś.
no mam go.
Mango?
Mango?
Mam go.
Mango, mango, mango.
Mango. Mango. Ej, ej, on idzie tu, otwiera drzwi. Co tu kurwa jest? A, to jest to.
Nie patrz na mnie. Nie patrz na mnie.
To tak działa?
No będziesz na mnie plunął, spierdalaj. No.
No, odbiło mi szary, no kurwa.
O mój Boże. O mój Boże. Tak. Macie przyjebane, kurwa. Komu mam pomóc?
Kurwa, ja pierdolę, serio? Trzymam skurwysyna. Ej, co jest?
Ej, bo... Ej, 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 bo... Ej, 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 ej.
<laughs> Ej, bo, ej, bo, ej, bo.
Ej, miecz ma Ej.
Dobra, ja.
Mango, mango, mango.
Mango, mango, mango.
Ej, tu coś jest.
Ej!
Kto?
Co jest?
Mam kulkę, mam
No. Nic z tego.
La da di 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 di.
kulkę. Mam kulkę. No bo nie masz, bo się obracasz właśnie.
La di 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 la di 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 di. No czekaj, weź kurwa mi podłóż wózek.
Nie.
Już. Ty Michał, chodź tu.
Kurwa głupia. Co?
Wejdź do kibla.
Widziałem ten film. Ale okej.
<laughs> Nie widziałeś. Kucnij. <laughs> Kucnij.
Czemu nie mogę być w kucnie? Aha, dobra, bo to jest ten.
<laughs>
<laughs> Daj mi go.
No ej!
Idziemy na przygodę, nie ma.
Ty, za wami powinno być czerwone?
Jedziesz może z wózkiem. Takie czerwone.
Skurwysynie! Ja pierdolę! Wow, ej, ej, guys!
Co ty odpierdalasz?
Mam zajebiste rzeczy.
O kurwa. Pa, co znalazłem.
No.
Wcale nie Michał.
Ja to... Spierdalaj.
Nie mogę tego podnieść, pomóż mi.
Nie, nie jak sam znalazłeś, to sam podniesiesz, nie? Jest pajęczyna. Nie wiedziałem, że są pająki w tej grze.
Właśnie też nie wiedziałem. O kurwa!
To nie są pająki. Co? Oni wybuchają? Otworzą drzwi?
Nie wiem.
<laughs> Żyjesz?
Znaczy, jak coś, to ja ten wózek to tak odstawiłem, tak.
W tym miejscu dzieją się bardzo... W tym miejscu dzieją się <laughs> bardzo dziwne rzeczy. I can't believe you forgot.
Czemu oni... No kurwa, no on jedzie.
Co? Jebać go. Mam nadzieję, że zdechnie. A ja? No dobra. <laughs>
<laughs> Ale boss kurwa spituje faksami. I to dosłownie. <laughs>
<laughs>
Spierdalaj, suko, kurwa. Znaleźliśmy diament.
Ale stary, ja się przestraszyłem się, ja byłem w scepcie, że
Przestraszyłem się.
szło nam jakieś 20 psów i krasnoludy. Ale przyszły jakieś psy, które mi wybuchły na mordzie. Po prostu...
No nam też, kurwa, ale się nie popłakaliśmy jak piździućki.
<laughs> Chodź, uleczę Michał.
Ej, bo...
Aha, no to nie.
Aha.
No ale no tam 50 tylko.
A ja mam 40 i co? Lol?
Ciebie jebać, bo ty nas zostawiłeś, suko.
Ej.
To teraz jest...
W sumie tak.
Przypomniało mi się, że można chować rzeczy do ekwipunku w ogóle.
Tylko...
Pewnie się nie da. To jest dosyć...
No tego też nie mogę, no.
Może jest ciężkie. No, Oskar, chodź, kurwa, musi to pomóc.
Czekaj. Dobra, już idę.
No chodź, musimy pomóc podnieść.
No to wyżej.
Okej.
Kurwa, nie wiedziałem, że to będzie chuj.
O tak! O tak!
No, kurwa, co ty robisz?
O tak!
No, ale...
Jaki jesteś zjebany, kurwa.
<laughs> Myślę, że da się go powalić. Ale jesteś zjebany. <laughs> O, jednak żyje.
Hejcia. Co robimy?
Ty, co to? Co to jest?
Jesteście zjebani.
Yes. Dobrze, Oskar, po prostu musisz znaleźć ekstraktor. Już masz pieniądze.
A, bo my żyjemy teraz.
Hello, gabna.
A bo my żyjemy, dobra. Musimy tylko wrócić.
Hello, gabna.
Dobra. Coś słyszałem. Mam nadzieję, że wy wszyscy nie żyjecie. Znaczy, kurwa... A, no.
<laughs> Dzięki. No dobra.
W sensie, bo chciałem od razu odpalać, o to mi chodziło.
O, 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 o.
Sorry, no.
<laughs> No mam nadzieję, że wszyscy nie żyjecie.
Nieźle, Michał.
No, sorry.
Oj, mam dupę.
Bo nie było mnie stać.
Ile masz HP, Oskar?
25.
Co? Nie masz 25.
No mam 25.
Pokaż tego.
Odwróć się.
O, no fulla.
<laughs>
A bo to ty to zostawiłeś.
To byłeś ty?
No.
Nie, to ja poniosłem.
No kurwa!
Nie, idziemy...
Stój, stój, zostaw, zostaw!
Nie tu... Ale... Zrobić.
Już nie ma. Mam najbardziej bezpieczną rzecz ever.
<laughs> Daj to koło...
Pomóż mi, bo to jest ciężkie.
Jezus, nie chcę z tobą tego nosić.
<laughs> Obiecuję ci, że nic nie zrobię.
Jeszcze słyszę, jak ktoś oddycha po prawej. Ej, bo kradnie, kradnie mnie, kradnie mnie, kradnie mnie, stary!
Idę!
Co jest? Co jest?
Spierdalaj. Duch tu jest.
Kto to?
O kurwa.
Kto mnie ciągnął?
Uciekaj!
A bo...
No stój, Vivi! Daj to!
Beczka!
Ratuj mnie! Ratuj mnie!
Trzymam cię. Co coś robi? O, widzę ducha. Ty? Co to jest, kurwa?
O kurwa.
Jakie
Chodź, na plecy. Powoli.
W każdym razie...
Straciliśmy już 11 koła, kurwa, z tego. Daj to wyżej.
Jezus.
Cześć, kaczka.
Jezus Maria, kurwa.
Co wy macie?
Lodówkę.
Serwer. To miało 20 tysięcy, jak to pierwsze zrobiliśmy. Ej, no porywa mnie, porywa.
Ej, to baczka ma 10 tysięcy.
O no.
To też jest do wzięcia.
O no.
O kurwa.
Vivi będzie zadowolony.
To będzie miało 5 koła, jak to przyniesiemy do niego.
Nic nie widzę. Czekaj, ja idę od przodu teraz. Nie, nie idę od przodu, nie idę od przodu. Vivi?
Ty skurwys...
Nie, chodź to przenieść, bo on jest tam w tym drugim. Uważaj, uważaj, on tam jest za tobą. Szybko, szybko.
Dobra, kurwa. Będzie miał widok. <laughs> Stary.
Okej.
Patrzcie, patrzcie, co znaleźliście. Ty, on mnie nie widzi. Jestem niewidzialny. Ty, on ciągnie wielkiego kutasa. W sensie wielkiego tego. Wielki taki pępowin.
Tylko można przepychać. <laughs>
Siema. To on jest przyjazny. Bo no, nie powinien mi coś teraz zrobić?
Idź prosto, idź prosto, Vivi, tam jest extraction point. O, o, o. No już.
Ty, żyje nadal. Co ja?
Nie, on.
Kto?
<laughs> Ile?
17 600, 3 koła.
17. No to jeszcze trzy kawle. No. <laughs>
<laughs>
Nienawidzę cię, kurwa.
No teraz to już nie na luzie, nie?
Kurwa, to nie było specjalnie tym razem.
Tym razem.
<laughs> Tym razem.
By the way.
<laughs> Ja pierdolę. Vivi kurwa zdech przez kaczkę. Kurwa!
No zostaw mnie. No.
Kurwa jebany debil.
<laughs> No zostaw mnie, no.
Uspokój się.
Co to kurwa jest?
No,
Ja pierdolę.
Ej, oj, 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 oko na mnie patrzy. Oko na mnie patrzy.
no to chodź tu, chodź tu, chodź tu, do mnie, do mnie, do mnie, do mnie.
<laughs> Trzy kafle będą.
Czekaj, bo...
Ile tego kosztuje?
Nie, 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 weź go obróć. O kurwa.
Niekulturalnie.
Ej, to straciło połowę wartości z dupy. Mój młotek!
Zabij go.
Mina.
Umarł? Umarł. Się, no, zjebie jebany.
No bo wchodzisz mi pod twarz. No.
Niech się na ciebie sfokusuje. O!
Nice.
Ulele.
Jest to coś fajnego?
Ej, chodź, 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 to już jest max. Uwaga. Mhm, do tyłu, powoli, powoli. Lewo, lewo. W tamtą, w tamtą, w tamtą, w tamtą. Okej, <laughs> obracamy się.
W sensie...
No.
Powoli.
Dobra. Zanieś to.
Stary, jest problem. O, jednak nie.
Jest git. Jest git? Jest.
Pchaj. Ej, oko, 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 oko.
Oko, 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 oko.
Jakie oko?
Ty kurwa, ja chyba tak nie patrzę. Skibidi Toilet to jedyna rzecz, którą mogę oglądać bez Subway Surfers Game'u.
Tam jest pizdy rzeczy.
My mamy coś lepszego. My mamy coś lepszego.
<laughs> Ale stary, mam obraz, kogo to jest obraz?
Mamy...
Za tobą.
O kurwa.
Tylko gdzie jest ten?
Skibidi Toilet, Skibidi. Musimy znaleźć najpierw z tego kurwa gówno. Na pewno będzie tu.
Tak.
Wiecie.
Czemu my szepczemy, kurwa?
Powiedziałem, że nie wiem, kurwa, nudziło mi się, kiedy nie żyłem. Więc wiedziałem, że będę szeptał. Mango, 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 mango.
Mango, mango. No kurwa debil. O kurwa.
No właśnie.
Oh no.
Ile on kosztuje? Dobra, kurwa, i tak będziemy mieć dużo pieniędzy, to nawet jak trochę się ujebie, to trudno.
A poczekaj, nie dawaj go jeszcze.
No ale możemy go dać, a potem go dać, nie?
Ale Vivi!
A, no ale możemy go dać, a potem go dać, nie? Co?
No posuń się, posuń się.
To się auto...
<laughs>
Tak samo.
Myślałem, że trzeba kliknąć przycisk, żeby to ten...
Nie.
Gdzie masz kurwa przycisk, ty kurwa melepeto?
Nie wiem, ale ktoś tu idzie.
Nie wziąłem wózka.
Tak, żaba.
Wszystkich nie zabiję.
Dobra, żaba,
Ej, chill the fuck out. Nie, nie.